Kiedy myślałem, że produkcje z zombie już mi się powoli przejadły, pojawili się Koreańczycy i przywalili mi w mordę powiewem świeżości. A może odorem stęchlizny? Przekonajcie się sami w tej recenzji. Zombie w naszej popkulturze pojawiły się dawno, dawno temu i można powiedzieć, że wychowałem się na filmach czy na grach z zombie, bo od dzieciaka, właściwie no od chyba drugiej klasy, trzeciej klasy podstawówki, e, grałem w Resident Evil trzy, później w kolejne części, poprzednie też zaliczyłem, więc naprawdę no. Później, e, później grałem w na przykład taki piękny pastisz, jakim jest Stubbs the Zombie. Czy ktoś zna Stubbs the Zombie? To była fajna gierka. Potem oczywiście Left four Dead, czy, czy inne produkcje właśnie z zombiakami. Oglądam seriale z żywymi trupami, na przykład The Walking Dead, chociaż tam głupota ostatnio goni głupotę. Wolę komiks. Oglądałem Z Nation, w którym były takie cudowne patenty jak na przykład Zombinado. Kurczę, Zombinado. Cudowna, cudowna sprawa, no ale producentem Z Nation był producent e, Sharknado, Rekinado, więc czego się więcej spodziewać, nie? Czytam komiks The Walking Dead, albo jakieś mangi, na przykład High School of the Dead. E, co tam jeszcze było? Czytałem też powieść jedną ze, ze świata The Walking Dead, więc e, no tak jak mówiłem, zombie nie są mi obce. I w produkcjach o zombiakach zawsze drażni mnie jedna rzecz. Dlaczego wszystkie, no prawie wszystkie, dzieją się na zachodzie albo mają zachodnich bohaterów i dzieją się w czasach współczesnych? To jest już tak oklepany temat, że no tak jak mówiłem, powoli zaczął się wszystkim przejadać. No i wtedy pojawili się Koreańczycy. Koreańczycy podeszli troszeczkę inaczej do tematu i na Netflixie wydali swój serial Kingdom. Jak najłatwiej go opisać? Średniowiecze i zombiaki. Nie mogło się nie udać. Na początku trochę się wstrzymywałem, bo nie przepadam za azjatyckimi serialami, zwłaszcza za koreańskimi, bo są dla mnie troszeczkę głupkowate i trochę przerysowane, ale uznałem, że skoro to zombie, no to trzeba spełnić swój obowiązek i obejrzeć. I powiem, że nie rozczarowałem się. Okej, więc czym jest Kingdom? Kingdom jest serialem wypuszczonym na Netflixie już w styczniu, więc prawie dwa miesiące temu. Fabuła jest dość prosta i przewidywalna, no. Władca królestwa zapada na dziwną chorobę, mówi się, że to ospa, ale królowa wraz ze swoim ojcem nie dopuszczają do króla nikogo. Po królestwie roznosi się plotka, że król może już nie żyć, a królowa po prostu czeka, aż urodzi syna, ponieważ jest ciężarna.
Co prawda następca tronu już jest, jest dorosły, ale jest on synem bękartem króla. Więc jeżeli królowa urodziłaby syna, to byłby to prawowity następca tronu, więc stawka jest wysoka i prawdopodobnie utrzymują oni właśnie tajemnicę, że król nie żyje, żeby zagarnąć tron dla rodu królowej. Książę, który nie może zobaczyć się z królem, rusza na południe, żeby porozmawiać z uzdrowicielem, który zajmował się właśnie jego ojcem. No i tam okazuje się, że wybuchła epidemia zombie. No nie mówią o tym zombie, bo oczywiście no, w średniowieczu chyba nie istniało takie, takie stwierdzenie jak zombie. No ale są żywe trupy, które wstają z martwych i pożerają ludzi. Tutaj skończę przedstawiać fabułę, żeby nie było, że, że robię spoilery. Jeśli chodzi o aktorów, no to moim zdaniem wywiązują się z ról całkiem nieźle, zwłaszcza właśnie książę i młoda uzdrowicielka, którą można, można kojarzyć na przykład z serialu Sense eight albo z Atlasu Chmur. No, z postaciami drugoplanowymi jest gorzej i jest dokładnie tak, jak się obawiałem. Są to postacie bardzo przerysowane i czasami po prostu ich reakcje są tak nienaturalne, że ojej, ojej, zombie! No ale to jest właśnie jedna z cech azjatyckiego kina, zwłaszcza koreańskiego. Oni właśnie lubią takie przerysowanie. Dla nich to naturalne. U nas, u nas wy, wywołuje małego cringe'a na twarzy. Ale po jakimś czasie można się przyzwyczaić i zapomnieć o tym, aż do czasu następnego. To, co bardzo mi się podobało, to scenografia i kostiumy, ponieważ e, widać, że do strojów, do scenografii przyłożono bardzo dużą wagę i widać, że nie są one zrobione z e, tektury, z papieru, z plastiku, tylko, tylko naprawdę jestem w stanie uwierzyć, że ludzie w Korei średniowiecznej nosili, nosili takie stroje i mieszkali w takich domach. Fajna herbatka puer chińska, polecam. Pomimo tego, że Kingdom jest produkcją o zombie, to nie ma tutaj tak wielu scen, do jakich my przywykliśmy już w zachodnim kinie. Jakieś rozrywanie na strzępy, odrywanie mięsa od kości, to wszystko. Faktycznie jest tego dużo mniej, ale muszę przyznać Koreańczykom to, że nie boją się poruszać tematów, na które w zachodnim kinie troszeczkę nie ma już miejsca, bo dawno już nie widziałem filmu ani serialu zachodniego, gdzie cierpiałoby dziecko albo wręcz no, było, byłoby mu odbierane życie. A tutaj jednak takie sceny się zdarzają. Nie, nie jestem jakimś sadystą, po prostu Bardzo mnie denerwuje w zachodnich produkcjach o zombie czy o jakichś potworach to, że zazwyczaj giną tylko, tylko dorośli ludzie, a dzieci albo w ogóle nie ma w świecie przedstawionym, albo są one zawsze jakoś ratowane. No nie, tutaj jeżeli, jeżeli postać ma zginąć, no to ginie i nie ma tak zwanego plot armora.
상주가 뚫리면 이 나라 모든 곳에 역병이 퍼질 것이다. 막아야 한다.
Z tego co widziałem w internecie, ludzie narzekają na tempo rozwoju akcji. Mi ono nie przeszkadzało, faktycznie, akcja na początku toczy się bardzo powoli, ale nabiera, nabiera tego tempa, a później czuć, czuć klimat, czuć, że burza wisi w powietrzu i za chwilę będzie jatka. No i właśnie tutaj pojawia się największy problem Kingdom moim zdaniem. Wydano sześć odcinków The Kingdom, mamy rozwinięcie akcji, akcja nabiera tempa, nabiera tempa, nabiera tempa, dochodzimy do finału pierwszego sezonu i nagle dzieje się coś takiego. Bum. I zamykają, zamykają po prostu odcinek takim cliffhangerem, że aż się wkurzyłem, jak skończyłem oglądać. Bo tak się nie robi, dajcie mi te zombiaki, no po prostu dajcie mi te zombie. Z tego co wiem, to Netflix zamówił już drugi sezon, nawet przed emisją już pierwszego, ale mimo wszystko, no
Tak się nie robi.
tym bardziej, że twórcy nie wiedzieli, nie wiedzieli, że Netflix zamówi ten drugi sezon, więc dlaczego, nie wiem, nie zamknęli tej historii? No tak się nie robi. Wiadomo, no w sześciu odcinkach nie zamkniemy zombie apokalipsy w czasach średniowiecznych, bo nie mamy bomby atomowej. Na Raccoon City jak ktoś zrzucił bombę atomową, no to faktycznie epidemia, przynajmniej w tej części Ameryki, została opanowana. Ale tutaj się nie da. Poza tym wszystko naprawdę jest bardzo fajne. Jeżeli lubicie filmy o zombie albo interesujecie się Dalekim Wschodem, nawet jeżeli interesujecie się Japonią, to możecie spróbować obejrzeć Kingdom, ponieważ e, jest to takie inne spojrzenie na kino zombie, a także na właśnie średniowiecze Dalekiego Wschodu. Jeżeli macie dużo filmów w kolejce do oglądania, to możecie poczekać na drugi sezon, bo pierwszy tylko zaostrza apetyt i czułem się troszeczkę oszukany tym, że, że właśnie tak się zakończył. Ale skoro będzie drugi, to jestem w stanie wybaczyć twórcom i czekam z niecierpliwością. Nie będę tutaj silił się na żadne oceny, czy daję, nie wiem, pięć na dziesięć, czy osiem na dziesięć. Serial mi się podobał i jeżeli tylko lubicie te klimaty, to wam też się spodoba.
Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, dajcie znać, czy lubicie zombie i polećcie coś w komentarzach, ponieważ bardzo chętnie przeczytałbym jakąś książkę, czy obejrzał jakiś film. Więc czekam na Wasze komentarze i do następnego. Cześć!